Jest z nami Michał Merecik, sędzia dzisiejszego turnieju. Witaj, Michał.
Witam.
Powiedz, Michał, patrząc tak z perspektywy sędziego, jak wygląda poziom rywalizacji?
Myślę, że poziom tej rywalizacji określiłbym tak na Ligę B naszej futbolowej Ligi Szóstek. Myślę, że zawodnicy dają z siebie wszystko, nie odpuszczają, grają, no jakby nie powiedzieć, o najwyższe cele. Puchar przedstawia się bardzo ładnie, medale też całkiem przystępne. No, nic tylko grać.
Powiedz mi, jeśli stawka jest tak duża, jak wspominasz, to czy zawodnicy walczą, masz dużo pracy w kwestii gdzieś tam ich temperowania, ich temperamentów, czy, czy raczej jest tutaj wszystko spokojnie i toczy się w przyjacielskiej atmosferze?
Myślę, że atmosfera jest dość przyjacielska, aczkolwiek nogi nie są odstawiane, kości nie trzeszczą, aczkolwiek są jakieś kartki za przerwania korzystnej akcji, bądź czerwone. Tutaj ukłony dla, ukłony, pozdrowienia dla chłopaków z Arsenalu. No, zdarzają się też przerwania takiej akcji, co już akcja bramkowa, jedynie faul ratunkowy. No. No.
Czyli można powiedzieć, że Forsenal odpadł przez sędziego.
Arsenal.
Arsenal oczywiście.
No nie przez sędziego stracili jedną bramkę, jedną bramkę stracili więcej niż przeciwnicy, przegrali dwa jeden, ale no nie, nie przez sędziego.
Okej, to życzymy udanych gwizdków w końcowej fazie turnieju.
Dziękuję.